Trzeci sygnałek, dwie puchy i coś takiego, ale mamy trochę grzybków. Mamy czwarty sygnalik i jest niestety dwadzieścia groszy współczesne. A roku komary gryzą. A rok słabo widać. I ciut niżej mamy kolejną monetkę i znów jest to dwadzieścia groszy. Niestety współczesne. dziewięć cztery. No i jest w końcu coś no starszego. P R L pięćdziesiąt groszy. Widzicie czy nie? I osiemdziesiąty szósty. A więc nic nie warte, ale, ale moneta. Wziąłem marchewy i szukałem tu, a to było tu. A co to jest? Goku, nie zaczepiaj. Chyba dziesięć zeta P R L. Trzeba wyczyścić, bo słabo widać. I kolejna. Piękne miejsce. Goku. Niestety nic nie mogę z niej odczytać, bo strasznie słabe światło tutaj mamy, ale to nie jest polska moneta na bank. Chyba Stany. Kawałek papierka, na którym było sreberko. A, miała być moneta. Wielki kawał blaszki, bodajże ołowianej. No jest tego troszkę. <laughs> Ciekawe. I długo musieliśmy czekać na coś ciekawego. Same puszki i nagle guziczek. Bodajże miedziany.
No dość ładny. Jest kawałek łyżeczki. Jest i Goku. Chodź tu. Chodź, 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 chodź. No co tam? W lesie już ciemniutko. Słońce zachodzi. A my kończymy wykopki. Półtorej godziny. Półtorej godziny chodzenia. To jest dużo ołowiu. Poprzeczki. czterdzieści groszy do drobniaków. pięćdziesiąt groszy. osiemdziesiąty szósty. Bolesław Prus. Dyszka z siedemdziesiątego bodajże piątego. Ameryka jeden cent. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. I taki oto guziczek. Kawałek łyżeczki i kawałek ołowiu.